Pochwalony Jezus Chrystus. Wołamy od razu o Ducha Świętego. Nakarm nas, Panie, swoją mocą. Przyjdź, Duchu Święty. Dzisiaj mamy świętego Stanisława Kostki, patrona Polski, patrona młodzieży, uroczystość w Kościele. Chcemy Bogu dziękować za to, że przychodzi przez młodych i daje nam też nadzieję przez nich. W Ewangelii dzisiaj czytamy tak. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni. Mamy Ewangelię, w której czytamy, że zgubili Jezusa. Zgubili Jezusa. Zgubienie Jezusa nie jest grzechem. Maryja zgubiła, Maryja jest bez grzechu. Więc mamy pewność, że zgubienie Pana Jezusa jest, nie jest grzechem. Ale oni przypuszczali, że jest wśród pątników. Przy, ich przypuszczenie spowodowało, że nie od razu szukali. Przypuszczanie, że Jezus jest gdzieś, też nie jest grzechem, ale w efekcie przypuszczania, że On tu jest, gubimy Pana Jezusa. To się zdarza w naszym życiu. Przypuszczamy, że On jest obok. A to nie o to chodzi, żeby był obok, tylko żebyśmy my trwali w Nim, że ja Go widzę, że jest ze mną, że jestem na adoracji, że mam Go w sercu, a nie, że przypuszczam, że jest obok, bo obok, obok jest Kościół. Bo chodzę do kościoła, to na pewno przypuszczam, że jest obok. Ja mam mieć Go w zasięgu oczu. To przypuszczenie nas gubi w małżeństwie. Przypuszczają, że są ze sobą, ale nie rozmawiają, nie mają czasu już kolejny tydzień, ale przypuszczają, że są razem. Tylko nie ma czasu na spotkanie. Przypuszczanie nas gubi, bo się oddalamy od siebie. Im dalej wracali z Jerozolimy, tym bardziej się oddalali od Jezusa, myśląc, przypuszczając, że jest obok. Dopiero zreflektowali się, że go nie ma i zaczęli go szukać we właściwym miejscu. Szukać i znajdować Boga we wszystkim, to jest nasza droga, to jest nasza duchowość, w której chcemy się rozwijać. Ale jednocześnie wiedzmy, że przypuszczanie nas często gubi. Ja mam być w Jezusie, być z Nim. To jest moje osobiste zatrzymanie się koło Jezusa, że ja mam oczy na Niego skierowane, że wiem, gdzie jest. Zapraszam, żebyśmy tego pragnęli, a nasze różne przypuszczenia, że kocham, przypuszczenia, że jest dobrze, Mam widzieć Jezusa, mieć światło przed oczami, a wtedy się nie zgubię. Błogosławię Wam na piękny dzień, dzień w Chrystusie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech radość będzie w nas mocna. Zadbaj o radość. Z młodymi. Przypomnij sobie jakieś uwielbienia z młodymi, jak Kościół młody się modli, może na jakiejś arenie, może na jakimś wydarzeniu, żeby nasze serca były pełne radości. I poniżej są dwa teledyski Mocnych w Duchu z młodymi. Nie gadaj kłamliwie, tutaj jest jeden i Jezus to Król, tutaj jest drugi. Niech to nas obudzi, jak młodzi uwielbiają Pana. Do zobaczenia.